Proszę Państwa, przed każdym, naprawdę każdym spotkaniem wszyscy kibice mają apetyt na porywające widowisko. Ale ja z ręką na sercu liczę, ba wierzę, że będzie nam to dane i że dzisiaj oglądać będziemy wielki mecz. Zaraz zaczynamy.
Bienvenido.
Jak Państwo myślą, kto dziś wygra mecz?
En nombre de visitante y sí, que se caiga el estadio.
Drodzy Państwo, tu Madryt. Czas odwiedzić Estadio Santiago Bernabeu. Miejmy nadzieję, że dzisiejsza rywalizacja potoczy się w emocjonujący sposób, abyśmy mogli cieszyć się tym, co w piłce najlepsze. Nazywam się Tomasz Smokowski, a moim dzisiejszym współkomentatorem będzie Jacek Laskowski. Podobnie jak Państwo, liczymy, że będziemy świadkami niezapomnianego spotkania. Real Madryt zmierzy się z R B Lipsk.
Naprawdę cieszę się na to spotkanie. Liczę tutaj na otwarty pojedynek, w którym obie jedenastki zaprezentują nam pełnię swoich umiejętności.
No i widzimy teraz wyjściową jedenastkę królewskich na to spotkanie. W bramce Kepa Arrizabalaga. W obronie Antonio Rüdiger wystąpi obok Dawida Alaby. Dalej Eduardo Camavinga oraz Federico Valverde zagrają w środku pomocy. W ataku drużyna stawia na dwóch napastników, z których zapewne jeden będzie przydatniejszy w odgrywaniu i grze kombinacyjnej. Drugi to chyba wpadnie! I już mamy bramkę! Otwiera wynik spotkania. Teraz będzie już chyba tylko ciekawiej.
Możemy teraz spojrzeć raz jeszcze na tę bramkę. Piłka naszła idealnie i wyszedł z tego potężny, potężny strzał. Bramkarzowi zwyczajnie nie starczyło czasu na reakcję.
Prowadzą zatem jeden do zera. Dani Carvajal. Fede Valverde przy piłce. Dobrze, utrzymuje się przy piłce. Jude Bellingham. Strata piłki teraz. Ależ teraz dobrze się ustawili. Znowu są przy piłce. Jest komu podać. Takie zagrania wymagają żelaznych nerwów. Xavi Simons.
Zawodnicy R B Lipsk szukają swojej szansy pod bramką rywala. Podanie znalazło Kampla. Dani Olmo powinien to wykorzystać. Dobra interwencja bramkarza. Camavinga. David Alaba. Fede Valverde przy piłce. Valverde. Nie rezygnują z doprowadzenia do remisu, to jasne, ale szanują piłkę, rozważnie konstruują akcję. Dobry odbiór, piłka jednak wyszła na aut. Opłaciło się przycisnąć. Co teraz? Xaver Schlager. Piłka do Daniego Olmo. Co zrobi w tej sytuacji? I mamy gola! Podwyższają prowadzenie i zaczynają uciekać.
Przyjrzyjmy się tej akcji. Znakomite to ostatnie podanie za linię obrony. Pewne wykończenie, nie waha się ani chwili. Czasem nie ma sensu kombinować. Mocny strzał nie daje szans na obronę i dokłada trafienie po tym wygranym pojedynku.
dwa do zera. Gramy dalej. Carvajal. Fede Valverde przy piłce. Jude Bellingham. Federico Valverde. Fede Valverde przy piłce. Piłka pod nogami Carvajala. Do Camavingi. Dobrze to broni bramkarz. Wyjaśniona sytuacja. Wygląda na to, że goście na przerwę zejdą z wyraźną przewagą.
Masz rację, popisują się dużą skutecznością, no i pewnością siebie. Kontrolują ten mecz, stwarzają dużo większe zagrożenie i nie zdziwię się, jeśli po przerwie zechcą coś jeszcze dołożyć do tych dwóch goli przewagi.
I co teraz? Uwaga, broni, ale dalej jest groźnie. I teraz skuteczne wybicie piłki.
Piłka do Daniego Olmo. Campbell z piłką. No i Xavi Simons. Świetnie go teraz wypuścił. Nie, nie daje się zaskoczyć. Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. Wybija piłkę z dala od bramki. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. Okazuje się, że pogramy tylko o minutę dłużej. Na Santiago Bernabeu mamy przerwę. Obie drużyny schodzą do szatni. Świetnie dzisiaj wygląda w ofensywie, Jacku. O takim występie warto porozmawiać.
Dzisiaj przekracza wszelkie oczekiwania. Znakomicie się czuje na murawie, więc te strzelone bramki to może jeszcze nie koniec.
No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Naciskają na niego, ale ładnie się teraz zastawia z piłką. Centruje w pole karne, ma do kogo. Obronił, ale piłka w grze. Wybija tę piłkę. O, i to był książkowy odbiór piłki. Na skrzydle pojawiło się sporo wolnej przestrzeni. Ależ teraz okazja! Camavinga przy piłce. Nic nie będzie z dośrodkowania. Pewnie wyjaśniają sytuację. Uwaga, udany przechwyt teraz. Piłka pod nogami Carvajala. Ale nic z tego nie będzie.
Cambio en el Madrid.
Spalony.
Sale del terreno de juego con el doce, Camavinga.
A zatem jest decyzja. Będziemy mieli zmianę na boisku. Po to jest ławka.
Entrará en su lugar con el siete, Vinicius.
Udało się odzyskać piłkę po walce. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją. I do Viniciusa. Szansa na kontakt? Niemożliwe, nie ma bramki.
A descansar.
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś niesamowitego.
Entrará en la cancha con el ocho, Kroos.
Teraz do Valverde. Teraz Bellingham. Znakomita interwencja. Znakomita. Zagrożenie zażegnane przez linię obrony. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Xavi Simons przy piłce. Campbell z piłką. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Wychodzą z kontrą. Jest tam paru zawodników. Nie daje się łatwo przepchnąć. Dani Carvajal. Nie traci piłki w tym starciu. Federico Valverde. Valverde. Rozwija się akcja. Bramka już blisko. Ciekawe, jak rozwiążą ten atak. Teraz Rodrigo. Uwaga, chyba będzie gol!
Se detiene
Brawo! Fenomenalna interwencja.
una sustitución.
No i zmiana w ekipie R B Lipsk.
Con el treinta y nueve, Henrich. Entrará en el terreno de juego con el dieciséis, Klostermann.
W okolice jedenastki teraz wrzuca. Ależ to była fantastyczna główka! W zasadzie bramkarz nie miał prawa tego zatrzymać.
Najwyraźniej o tym nie wiedział, bo zatrzymał, choć sam pewnie nie wie jak.
Z piłką Rodrigo.
Recordamos que los bares de todo el estadio cuentan hoy con un treinta por ciento de descuento en refrescos y perritos calientes.
I tyle było z posiadania piłki. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Ma klej w nogach, do przeciwnej bramki coraz bliżej. Oj proszę, udana interwencja przy dośrodkowaniu. Piłka do Xavera. Piłka do Kampla. I znowu są przy piłce. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. I do Viniciusa. I teraz centra w pole karne. Była okazja, ale przeszła niewykorzystana. Real może ruszyć z akcją. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. Do końca już niewiele czasu. No i trzeba powiedzieć, że przyjezdna ekipa pokazała tu dziś ogromną klasę. Jacku, komentarz.
Grali to, czego trener od nich oczekiwał i nie pozwalali przeciwnikowi nawiązać równej walki. Każdy znał swoje zadania na boisku i świetnie się z nich wywiązywał. Doskakiwali do rywala, przerywali jego akcję, a potem grali swoje. Patrz, Tomku, to musi być gol.
No proszę Państwa, zanosiło się tutaj na bramkę. Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. Teraz tylko trafić! Jak to nie wpadło? Bramkarz naprawdę pokazał klasę.
Pierwszorzędna główka i aż dziw, że piłka nie zatrzepotała w siatce.
Se detiene el juego para que el
Tak, sędzia teraz uznaje, że to wykroczenie zasługuje na żółtą kartkę.
Pełna zgoda, popieram decyzję.
con el siete.
Nie wiemy, kto podjął pierwszy decyzję, ale w obu zespołach zobaczymy na boisku nieco świeżej krwi. Sędzia kończy spotkanie i piłkarze Realu Madryt schodzą z boiska ku ich własnemu zdumieniu, pokonani. Przy ich potencjale każda porażka to zaskoczenie.
No tak, porażka jest ewidentna, skoro aż dwubramkowa, ale cóż, zespół pracował na to całe spotkanie. Były błędy w ustawieniu, spóźnione starty, niecelne podania, co kto lubi. Ogólnie rzecz biorąc, był to naprawdę słaby występ tej ekipy.